Sprawdziliśmy składy białej kiełbasy z supermarketów. Będziecie zaskoczeni. Z 8 przetestowanych marek aż połowę lepiej nie kupować. Biała kiełbasa w Kauflandzie. Skład: mięso wieprzowe 92%, woda, sól, przyprawy, osłonka jadalna, jelito wieprzowe. Cena 18,90 za kilogram. Kiełbasa surowa w Kauflandzie ma prosty i krótki skład. Nie ma w niej sztucznych konserwantów, wystarczy sama sól. Biała kiełbasa Makro. Skład: mięso wieprzowe 83%, woda, stabilizator, mleczan sodu, sól, białko sojowe, przyprawy, przeciwutleniacz, askorbinian sodu, ekstrakty roślinne, ekstrakty z przypraw, substancja konserwująca, azotyn sodu. Cena 19,98 za kilogram. Chociaż cena jest nieco wyższa niż kiełbasy z Kauflandu, to skład jest o wiele gorszy. Nie są to substancje niebezpieczne przy dłuższym spożyciu, ale ich dodatek do kiełbasy jest niepotrzebny. Askorbinian sodu ma przedłużyć trwałość wyrobu. Dodatek azotynu sodu sugeruje, że woda w wyrobie dodana była w celu zwiększenia objętości. Biała kiełbasa netto. Skład: mięso wieprzowe 80%, woda, sól, błonnik pszenny bezglutenowy, glukoza, przyprawy, ekstrakt drożdżowy, aromaty, stabilizator, cytrynian sodu. Cena 17,98 za kilogram. Po raz kolejny skład się wydłuża. Zawartość mięsa 80% nie jest zadowalająca. Pojawia się za to glukoza. Producenci tłumaczą często dodatek cukru jako wzmocnienie i polepszenie smaku. Tak naprawdę może świadczyć to o tym, że mięso wykorzystywane przy produkcji kiełbasy wcale nie jest najlepszej jakości i wymaga wielu poprawek. Ekstrakt drożdżowy stanowi źródło glutaminianu sodu. Cytrynian sodu jest stosowany jako środek konserwujący. Kiełbasa biała Aldi. Skład: mięso wieprzowe 80%, woda, aromaty, sól, błonnik pszenny bezglutenowy, glukoza, przyprawy, ekstrakt drożdżowy, aromaty, stabilizator, cytrynian sodu. Cena 19,98 za kilogram. Po raz kolejny pojawiają się sztuczne aromaty. Producent wymienił je na etykiecie nawet dwukrotnie. Zapychacz w postaci pszenicy, absolutnie zbędny dodatek glukozy. Cena nie jest najniższa, a skład pozostawia wiele do życzenia. Biała kiełbasa Auchan. Skład: mięso wieprzowe 94%, sól, czosnek suszony granulowany, pieprz, majeranek, jelita wieprzowe. Cena 24,25 za kilogram. Tym razem skład zdecydowanie na 5. Wysoka zawartość mięsa, brak sztucznych dodatków. Producent pokusił się nawet o dokładne wypisanie przypraw, których użył do produkcji kiełbasy. Prosto, jasno i klarownie. Biała kiełbasa Lidl. Skład: mięso wieprzowe 92%, woda, sól, ekstrakty przypraw, przyprawy, jelito wieprzowe. Cena 17,96 za kilogram. Kiełbasę białą surową z Lidla zdecydowanie można uznać za godną polecenia. Prosty skład, wysoka zawartość mięsa i do tego atrakcyjna cena. Co ciekawe, producent wskazuje też miejsce uboju, to Polska.
Biała kiełbasa Biedronka. Skład: kiełbasa wieprzowa 80%, woda, sól, błonnik pszenny bezglutenowy, cukier, ocet w proszku, błonnik owsiany, skrobia tapiokowa, przyprawy, aromaty. Cena 17,96 za kilogram. Cena identyczna jak w konkurencyjnym Lidlu, a skład zdecydowanie gorszy. Pojawiają się aż 3 rodzaje tanich wypełniaczy, które mają zastąpić mięso, błonniki i skrobia. Znalazło się też miejsce dla octu w proszku i sztucznych aromatów, a wystarczyło postawić na przyprawy. Biała kiełbasa Selgros. Skład: mięso wieprzowe 89%, woda, sól, majeranek, pieprz czarny, czosnek. Cena 14,99 za kilogram. Mogłoby się wydawać, że najtańsza w naszym zestawieniu kiełbasa będzie jednocześnie najgorsza. Selgros mile nas zaskoczył. Są wypisane przyprawy, brakuje konserwantów i wypełniaczy. Brawo. Gdzie kupić najlepszą kiełbasę? Różnice w cenach między dobrymi i średnimi kiełbasami nie są duże, a najtańsza kiełbasa okazała się być jedną z najlepszych. Pamiętaj, w białej kiełbasie dodatki konserwantów, przeciwutleniaczy, aromatów i barwników są po prostu zbędne. Kiełbasy marek własnych z dobrym składem. Lidl, Auchan, Selgros i Kaufland. Tych lepiej nie kupuj. Makro, Biedronka, Netto i Aldi.